Zarząd się tłumaczy po prostu obniżeniem kosztów funkcjonowania przedsiębiorstwa. Przede wszystkim chce obniżać koszty kosztem po prostu wynagrodzeń pracowników. W dniu 6 września żeśmy wszczęli spór zbiorowy z zarządem w tej sprawie.
Proszę powiedzieć, jaka jest przeciętna płaca pracownika ZUGiL-u w tej chwili?
Przeciętna praca w ZUGiL-u w tym normatywnym czasie pracy, to znaczy 8 godzin, jest około 1000, niecałe 1500 zł na rękę.
Czyli minus 30%, trudno sobie nie zgadnąć, co to będzie.
Tak, to jest około 1000 niecałego, więc proszę sobie wyobrazić, że w większości pracują tu mężczyźni, fachowcy i tak dalej i niejednokrotnie tylko jako jedyni żywiciele rodziny, jak za 900 zł wyżyć, po prostu wyżywić całą rodzinę. Rozmowy trwają już od tygodnia, nawet więcej. Po prostu na razie rezultatów nie ma. Ostatnio zarząd po prostu przedstawił nam propozycję, żeby odszedł od tych obniżek wynagrodzeń, płac zasadniczych w zamian za zrezygnowanie z funduszu socjalnego i po prostu zamrożenia na 2 lata zakładowego układu zbiorowego pracy, w którym są różne dodatkowe nasze świadczenia. To jeszcze jest taka sprawa, żeby zrezygnować w większości z dodatkowych prac, to znaczy z nadgodzin, poprzez wydłużenia do pół roku takiego czasu pracy po prostu ruchomego. Na przykład to wygląda w ten sposób, że teraz byśmy na przykład pracowali po 12 godzin, a na przykład za pół roku, za 5 miesięcy byśmy mieli oddawane wolnym. No to też dla nas jest po prostu niezrozumiałe w sytuacji, gdy sytuacja zakładu jest bardzo dynamiczna i się zmienia z miesiąca na miesiąc, dlatego też to jest trochę dla nas nie do przyjęcia. My temu zarządowi już nie wierzymy. Wiele już było porozumień spisanych, wiele razy, wiele, wiele wyrzeczeń załoga już poniosła. Przypomnę, żeśmy już 3 miesiące pracowali na skróconym tygodniu pracy. 730 ludzi zostało zwolnionych i 60 jeszcze jest w najbliższym czasie straci pracę, bo już mają wypowiedzenia, więc to są już koszty załogi bardzo wielkie. Ja nie widzę przedsiębiorstwa, które tutaj w pobliżu, czy nawet w Polsce Centralnej poniosło takie skutki już. Więc, a poza tym obiecanki zarządu są różne, a działania wygląda na to, że te działania od półtora roku nie przynoszą żadnych skutków, bo zakład się stacza w dół cały czas, nie widać po prostu żadnej poprawy, nie widać żadnego światełka w tunelu.
Sytuacja napięta jest od lipca, od początku wakacji, wtedy kiedy był ten protest. Proszę powiedzieć, czy w tej chwili pensje, wynagrodzenia macie wypłacane na czas?
To znaczy te 3 miesiące po tym proteście, który przed chwilą mówiłem, były wypłacane na czas, ale ostatnia wypłata jeszcze nie jest do tej pory wypłacona w całości. Poza tym nie są niewypłacone składki związkowe i składki na kasy zapomogowo-pożyczkowej. To jest normalna kradzież, bo to są nasze pieniądze potrącone z poborów, a nie zostały przelane na konto tej kasy i związków zawodowych.
Czy uda się mimo wszystko osiągnąć jakiś kompromis, jak pan to widzi?
To jest, no, jeżeli chodzi o tą propozycję ostatnią, bo o tym kompromisie przypuszczam, że mówimy, to jest taka sytuacja, że w dniu wczorajszym zrobiliśmy w czasie przerwy śniadaniowej zebranie całej załogi i załoga jednoznacznie się po prostu spontanicznie wypowiedziała przeciwko jakimkolwiek zabieraniom czy pensji zasadniczej, czy innych dodatków, które żeśmy przez lata sobie wywalczyli. Załoga już nie wierzy zarządowi, bo już mówię, poniosła takie koszty, a nie inne i jej załodze już jest wszystko jedno. Jesteśmy zdecydowani walczyć do końca. Będziemy walczyć różnymi sposobami i nie tylko akcja protestacyjna, jesteśmy gotowi nawet strajkować. Po prostu nie chcemy być niewolnikami we własnym zakładzie. Nie pozwolimy, żeby z naszego zakładu, który większość sami żeśmy budowali, zrobiono obóz pracy, a prezesi do tego dążą. Jak ma to się po prostu rozlecieć, to odejdziemy z tego zakładu, ale z podniesionym czołem.